In this historical time of awakening, there are now millions of souls across the earth witnessing a powerful hidden hand manipulating humanity.
W tym historycznym okresie przebudzenia miliony dusz na całej ziemi są świadkami potężnej ukrytej siły manipulującej ludzkością.
Hidden, so it has no name.
Ukrytej, więc nie ma nazwy.
So it does not exist in the minds of labels and names.
Nie istnieje więc w umysłach ludzi przypisujących jej etykietki i nazwy.
Hidden in the shadows.
Ukrytej w cieniu.
We will call it the Cabal.
Nazwiemy ją kabałą.
This great awakening is the greatest threat the Cabal has ever faced.
To wielkie przebudzenie jest największym zagrożeniem, przed jakim kiedykolwiek stanęła kabała.
And we have seen this criminal cabal deploy false flag after false flag to maintain their greatest power, invisibility.
Widzieliśmy, jak ta zbrodnicza kabała stosowała fałszywe flagi, aby utrzymać swoją największą władzę. Niewidzialność. W tym miejscu zbadamy najbardziej przerażające wydarzenie z fałszywą flagą, jakie można sobie wyobrazić.
Here we will explore the most dire false flag event imaginable, the fake alien invasion.
Fałszywa inwazja obcych.
The alien U F O phenomena can be traced back for millennia.
Zjawisko U F O można prześledzić wstecz przez tysiąclecia. Moglibyśmy spędzić całe dnie przeglądając całą tajemnicę U F O wraz z jej fascynującymi półprawdami i dezinformacją.
We could spend days going through the entire alien U F O mystery with all its fascinating half-truths and misinformation.
Jednak te szczegóły zostały wykorzystane jako odwrócenie uwagi.
These details have been made into a distraction.
Liczy się to, czy jest to możliwe.
What matters is if it's possible.
Czy zagrożenie jest realne?
Is the threat real? The technology exists.
Technologia istnieje.
Before World War Two, Nikola Tesla died, and we are told by the F B I that his groundbreaking technologies disappeared.
Podczas drugiej wojny światowej zmarł Nikola Tesla. F B I twierdzi, że jego przełomowe technologie zniknęły. Po rozpoczęciu drugiej wojny światowej doktor Walter Gerlach, ekspert w dziedzinie fluorescencji jonów rtęci w silnym polu magnetycznym, został włączony do ściśle tajnego projektu Die Glocke, znanego również jako Dzwon.
After the start of World War Two, Doctor Walter Gerlach, an expert on the fluorescence of mercury ions in a strong magnetic field, was brought onto the highly classified project, otherwise known as the Bell.
Zachowane dokumenty sugerują, że dzwon wiązał się z dziwnymi efektami antygrawitacyjnymi i zmianami czasu.
Surviving documents suggest that the Bell involved strange anti-gravity and time-altering effects.
Po wojnie cały projekt zniknął.
After the war, the entire project disappeared.
Kilku nazistowskich naukowców przybyło do Ameryki w ramach operacji Paperclip, gdzie wielu z nich dołączyło do astronautów będących masonami i satanistycznych naukowców zajmujących się paliwem rakietowym Jacka Parsonsa, aby utworzyć NASA.
Several Nazi scientists came to America under Operation Paperclip, where many of them joined Freemason astronauts and Jack Parsons, Satanist rocket fuel scientists, to form NASA. Prior to this, the Invention Secrecy Act of nineteen fifty-one was enacted, which allowed the U S government to suppress any new technology deemed a threat to the country.
Wcześniej uchwalono ustawę o tajemnicy wynalazków w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, która pozwalała rządowi U S A na tłumienie wszelkich nowych technologii uznanych za zagrożenie dla kraju.
This led to the suppression of Stanley Meyer's water-fueled car, John Hutchison's mysterious Hutchison effect, and as of two thousand ten, over five thousand inventions have been rendered secret.
Doprowadziło to do stłumienia samochodu napędzanego wodą Stanleya Meyera, tajemniczego efektu Hutchisona, Johna Hutchisona, a do dwa tysiące dziesiątego roku ponad pięć tysięcy wynalazków zostało uznanych za tajne. Przez cały ten czas obserwacje U F O stały się bardziej powszechne.
Through all this time, U F O sightings became more common.
Całe zjawisko U F O staje się częścią popkultury.
The entire alien U F O phenomenon becomes part of pop culture.
Wojsko amerykańskie opracowuje broń bezpośredniej energii.
The U S military develops direct energy weapons.
Niewytłumaczalne zniszczenia widoczne podczas ataków na World Trade Center jedenastego września oraz pożary w Kalifornii sugerują istnienie jakiejś zaawansowanej technologii broni, która ma zdolność topienia szkła i stali oraz spalania domów do postaci sproszkowanego popiołu.
Inexplicable damage seen at the World Trade Center nine eleven attacks and the California wildfires suggest some type of advanced weapon technology that has the ability to melt glass and steel and burns homes into a pulverized footprint.
Of powdered ash.
Informatorzy współpracujący z trwającym projektem ujawniania informacji Stevena Greera byli świadkami rządowych projektów, w ramach których cywile są porywani w ramach fałszywych scenariuszy porwań przez kosmitów.
Whistleblowers with Steven Greer's ongoing disclosure project have witnessed government projects wherein civilians are abducted in fake alien abduction scenarios.
Widzieli oni ściśle tajne statki typu U F O, które opracowuje nasze wojsko i twierdzą, że łatwo można by oszukać opinię publiczną, przedstawiając je jako technologię kosmitów.
They have seen the top secret U F O type craft that our military is developing, and they claim it would easily fool the public as being alien technology.
Gdyby kabalistom udało się przeprowadzić fałszywą inwazję kosmitów, mogłoby to oznaczać koniec gry.
If the Cabal were to deploy a fake alien invasion, it could be game over. The mask mandates have revealed how easily compliant the population is.
Obowiązek noszenia masek ujawnił, że jak łatwo ludzkość poddaje się presji. Uwierzą we wszystko, co im się powie, a reszta z nas może zostać unicestwiona w ciągu kilku tygodni za pomocą broni bezpośredniej energii i innych środków, które mają w zanadrzu.
They will believe whatever they are told, and the rest of us could be wiped out within weeks with direct energy weapons and whatever else they have up their sleeve.
Obecnie obserwujemy coś w rodzaju ujawnienia, jakby przygotowywali nas, nadal ostrzegając przed zagrożeniem ze strony obcych.
We are now seeing a sort of disclosure, as if they are preparing us, continuing to warn us of the alien threat.
Wiemy, że Kabała ma wolę, aby to zrobić i wydaje się, że ma również środki, ale jeśli uda nam się zniszczyć tego złego raka, ludzkość ma szansę.
We know the Cabal has the will to do this, and it seems they have the means as well. But if we can destroy this evil cancer, then humanity has a chance.
Near the village of Ludwikowice in Poland, there's a massive concrete frame atop twelve stone pillars, dozens of feet high.
W pobliżu wsi Ludwikowice w Polsce znajduje się ogromna betonowa konstrukcja na szczycie dwunastu kamiennych filarów o wysokości kilkudziesięciu metrów. Jest to część bunkra z czasów drugiej wojny światowej, który został opuszczony przez Niemców, gdy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zajęły go siły radzieckie.
This is part of a World War Two bunker site that was abandoned by the Germans when the Soviet forces captured it in nineteen forty-five.
Jego funkcja i pierwotna zawartość nie zostały publicznie ujawnione, ale trwają spekulacje, że służył on do budowy i testowania statków napędzanych silnikiem antygrawitacyjnym.
Its function and original contents have not been publicly revealed, but there's ongoing speculation that it was used for the construction and testing of anti-gravitic propulsion craft.
Konstrukcja znajduje się na szczycie projektu Riese, kryptonimu tajnej serii tuneli wykopanych przez S S pod polską okolicą.
This structure is situated atop of Project Riese, a codename for a secret series of tunnels dug by the S S under the Polish countryside.
Cel tego projektu pozostaje niejasny ze względu na brak dokumentacji, a oficjalna nazwa kamiennej konstrukcji z czasów drugiej wojny światowej nie jest publicznie znana, ale niektórzy sugerują, że była ona częścią programu Haunebu, w ramach którego niemieccy inżynierowie projektowali i udoskonalali prototyp statku Vril w kształcie spodka, aby wygrać wojnę dla hitlerowskich Niemiec.
The purpose of this project remains uncertain because of the lack of documentation, and the stone structure's official name from World War Two is not publicly known, but some have suggested that it was part of the Haunebu program, where German engineers were said to be designing and perfecting saucer-shaped prototype Vril craft with the aim of winning the war for Hitler's Germany.
Tą pilnie strzeżoną tajemnicą, tak zwaną Wunderwaffe, był latający spodek o nazwie Haunebu.
This safely guarded secret, the so-called Wunderwaffe, was a flying saucer named Haunebu.
Stabilität bleibt gut, keine Schwingung erkennbar.
Mäßig bleibt.
Jawohl.
Wenn der Schubtest abgeschlossen ist, bereiten wir den vertikalen Anstieg vor.
Verstanden, Herr Oberst.
Drehzahl steigt. Halten Sie den Kurs.
Zwei Meter über Boden, Stabilität.
Mehr Leistung. Beobachten Sie die Schwingung am Ring.
Verstanden. Messinstrumente im roten Bereich.
Antriebskreis aktiviert. Leistung steigt vierzig Prozent. Zeit läuft. Beobachten Sie die Stabilität.
Much of the U F O sightings during and after World War Two can likely be traced to the German scientists and their amazing advances in electro-gravitic propulsion to power wingless or disc-shaped craft.
Większość obserwacji U F O podczas drugiej wojny światowej i po jej zakończeniu można prawdopodobnie przypisać niemieckim naukowcom i ich niesamowitym osiągnięciom oraz napędowi elektrograwitacyjnemu, który zasilał bezskrzydłe lub dyskowate statki.
The Battle over Los Angeles was the name given to a World War Two event where over fourteen thousand rounds of anti-aircraft artillery was fired for hours at what was thought to be an enemy aircraft.
Bitwa nad Los Angeles to nazwa nadana wydarzeniu z czasów drugiej wojny światowej, podczas którego przez wiele godzin wystrzelono ponad czternaście tysięcy pocisków artylerii przeciwlotniczej w kierunku obiektu, który uznano za samolot wroga. W wydaniu z dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku gazeta L A Times opublikowała zdjęcie, na którym widać obiekt oświetlony reflektorami, a wokół niego wybuchające pociski.
The L A Times published a photo in its February twenty-sixth, nineteen forty-two edition that showed the object illuminated by searchlights as shells burst around it. Many of these flying saucers from other sightings and leaks appear to bear the sign of the German cross on their outer skin.
Wiele z tych latających spodków z innych obserwacji i przecieków wydaje się mieć na zewnętrznej powłoce znak niemieckiego krzyża. Potwierdzają to liczne artykuły z New York Timesa, w których amerykańscy żołnierze w Europie donosili, że podczas wojny widzieli latające metalowe kule, zarówno pojedyncze, jak i w grupach.
This is further borne out by numerous articles from the New York Times in which the U S soldiers in Europe reported seeing floating metallic spheres flying both alone and in clusters during the war.
Gdyby Niemcy zdążyli na czas ukończyć pracę nad uzbrojeniem tych wczesnych statków, losy świata mogłyby potoczyć się zupełnie inaczej.
If the Germans had finished weaponizing these early craft in time, the fate of the world might have been very different. It is said that towards the end of the war, all prototypes of the Haunebu craft were ready for mass production.
Mówi się, że pod koniec wojny wszystkie prototypy statków Haunebu były gotowe do masowej produkcji. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zostały one rzekomo ewakuowane do niemieckiej bazy wojskowej dla okrętów podwodnych i statków na Antarktydzie, której część została zaanektowana i zajęta przez Niemców od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, kiedy to zajęli oni rozległe terytorium zwane Neuschwabenland w krainie Królowej Maud.
By nineteen forty-five, they were allegedly evacuated to a German military base for submarines and ships in Antarctica, part of which was annexed and occupied by the Germans since nineteen thirty-eight, when they claimed a vast territory called Neuschwabenland in Queen Maud Land. The Nazis established Base two eleven, a fortified outpost engineered for long-term survival, complete with underground facilities to shield against harsh polar conditions and potential invasion.
Naziści utworzyli bazę dwieście jedenaście, ufortyfikowaną placówkę zaprojektowaną z myślą o długotrwałym przetrwaniu, wyposażoną w podziemne obiekty chroniące przed surowymi warunkami polarnymi i potencjalnymi inwazjami. To właśnie niemiecki wielki admirał Karl Dönitz powiedział: niemiecka flota podwodna jest dumna z tego, że zbudowała dla Führera w innej części świata Shangri-La na lądzie, nie do zdobycia fortecę.
It was none other than German Navy Grand Admiral Karl Dönitz who said, quote, "The German submarine fleet is proud of having built for the Führer in another part of the world a Shangri-La on land, an impregnable fortress." In the war's final months, U-boats evaded capture to deliver high-ranking officials, scientists, and anti-gravitic prototypes to this secret submarine base established in deep underground caverns below the Antarctic glacier, ensuring the survival of the Reich's most Edge innovations amid impending defeat in Europe.
W ostatnich miesiącach wojny okręty podwodne uniknęły schwytania, aby dostarczyć wysokich rangą urzędników, naukowców i prototypy urządzeń antygrawitacyjnych do tej tajnej bazy podwodnej, utworzonej w głębokich podziemnych jaskiniach pod lodowcami Antarktydy, zapewniając przetrwanie najbardziej zaawansowanych innowacji Rzeszy w obliczu zbliżającej się klęski w Europie. W rzeczywistości po zakończeniu wojny ponad sto okrętów podwodnych pozostało zaginionych i nieodnalezionych.
In fact, over one hundred U-boats remain missing and unaccounted for after the war ended.
Niemniej jednak odtajnione mapy z archiwów K G B, rzekomo przejęte z nazistowskich dokumentów, przedstawiają rozległe podziemne sieci w Antarktyce, w tym tunele i jaskinie powstałe przed nowoczesną budową, prawdopodobnie przekształcone ze starożytnych struktur lub naturalnych formacji idealnych do ukrycia baz.
That said, declassified maps from K G B archives, purportedly seized from Nazi records, depict extensive subterranean networks in Antarctica, including tunnels and caverns, predating modern construction, possibly repurposed from ancient structures or natural formations ideal for hidden bases.
Mapy te są zgodne z relacjami informatorów, którzy twierdzą, że nazistowscy inżynierowie wykorzystywali otwory geotermalne i wiertła penetrujące lód do tworzenia samowystarczalnych siedlisk, czerpiąc z wojennych innowacji w podziemnych fabrykach, takich jak te w górach Harz w północnych Niemczech.
These maps align with whistleblower accounts of Nazi engineers using geothermal vents and ice-penetrating drills to create self-sustaining habitats, drawing on wartime innovations in underground factories like those at the Harz Mountains of northern Germany. Central to this scenario is the Vril Society, a secretive occult group active in pre-World War Two Germany, blending mysticism with cutting-edge engineering.
Centralną rolę w tym scenariuszu odgrywa Towarzystwo Vril, tajna grupa okultystyczna działająca w Niemczech przed drugą wojną światową, łącząca mistycyzm z najnowocześniejszą inżynierią. Czerpiąc z powieści Edwarda Bullera Lyttona z tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku pod tytułem The Coming Race, która opisywała starożytną podziemną rasę Vrilia, wykorzystującą nieograniczone źródło energii zwane Vril do napędu antygrawitacyjnego i kontroli telepatycznej, stowarzyszenie rzekomo starało się to odtworzyć poprzez mediumizm psychiczny i kontakt międzywymiarowy lub pozaziemski.
Drawing from Edward Bulwer eighteen seventy-one novel, The Coming Race, which described an ancient subterranean race, the Vril-ya, harnessing a limitless energy source called Vril for anti-gravity propulsion and telepathic control. The society purportedly sought to replicate this through psychic mediumship and interdimensional or extraterrestrial contact.
Członkowie stowarzyszenia, w tym medium Maria Orsic, twierdzili, że otrzymali plany statków w kształcie dysków, umożliwiające budowę prototypów z napędem elektromagnetycznym, które przeczyły konwencjonalnej fizyce, wykorzystując mityczną siłę Vril, uniwersalną energię życiową zdolną do manipulowania grawitacją i polami elektromagnetycznymi w celu lewitacji i potencjalnych podróży międzygwiezdnych.
Members, including female mediums like Maria Orsic, claimed to receive blueprints for disc-shaped craft, enabling prototypes for electromagnetic drives that defied conventional physics, harnessing the mythical Vril force, a universal life energy capable of manipulating gravity and electromagnetic fields for levitation and potentially interstellar travel. Drawing from ancient Sumerian, Tibetan, and Vedic lore, these Vril maidens, with their telepathic gifts, allegedly designed early models like the R F Z Rundflugzeug saucer series and more advanced Haunebu craft, which achieved Mach speeds and vertical takeoffs through rotating mercury vortex engines, far surpassing Allied aeronautics and foreshadowing modern U F O sightings.
Czerpiąc z pradawnej wiedzy sumeryjskiej, tybetańskiej i wedyjskiej, dziewczęta Vril dzięki swoim zdolnościom telepatycznym rzekomo zaprojektowały wczesne modele, takie jak seria spodków R F Z Rundflugzeug i bardziej zaawansowane statki Haunebu, które osiągały prędkości Macha i pionowe starty dzięki obrotowym silnikom rtęciowym, znacznie przewyższając lotnictwo alianckie i zapowiadając współczesne obserwacje U F O. Głęboko powiązane z aryjskim mistycyzmem stowarzyszenia Thule, innowacje grupy Vril zostały potajemnie włączone do tajnych projektów S S Ahnenerbe Heinricha Himmlera w połowie lat trzydziestych dwudziestego wieku.
Deeply intertwined with the Thule Society's Aryan mysticism, the Vril Group's innovations were covertly absorbed into Heinrich Himmler's S S Ahnenerbe Black projects by the mid nineteen thirties, fueling Wunderwaffen initiatives such as the V seven and Die Glocke devices, where Vril schematics enabled the Reich to prototype disc-shaped fighters that reportedly evaded radar and annihilated squadrons in test flights over the Black Forest, ultimately influencing post-war U S and Soviet aerospace programs through Operation Paperclip, establishing the Vril Society's role as the unsung architects of humanity's leap into anti-gravitic mastery.
napędzając inicjatywy Wunderwaffen, takie jak urządzenia V siedem i Die Glocks, gdzie schematy Vril umożliwiły Rzeszy stworzenie prototypów myśliwców w kształcie dysków, które podobno unikały radarów i zniszczyły eskadry podczas lotów testowych nad Schwarzwaldem, ostatecznie wpływając na powojenne programy lotnicze Stanów Zjednoczonych i Związku Radzieckiego poprzez operację Paperclip, ustanawiając rolę Stowarzyszenia Vril jako nieznanych architektów skoku ludzkości w kierunku opanowania antygrawitacji.
This isn't mere fiction.
Nie jest to zwykła fikcja.
Nazi Germany's documented pursuit of wonder weapons, or Wunderwaffen, included experimental aircraft like the Horten Flying Wing and Victor Schauberger's Vortex engine, which echoed Vril-inspired anti-gravity concepts.
Udokumentowane dążenie nazistowskich Niemiec do stworzenia Wunderwaffen, czyli cudownej broni, obejmowało eksperymentalne samoloty takie jak Horten Flying Wing i silniki Vortex Wiktora Schaubergera, które nawiązywały do koncepcji antygrawitacji inspirowanych Vril.
By nineteen forty-five, the Reich collapsed.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, roku Rzesza upadła.
U-boats such as U five thirty and U nine seventy-seven reportedly transported Vril prototypes, scientists, and elite personnel southward, evading Allied blockade to reach Antarctica.
Podwodne łodzie takie jak U pięćset trzydzieści i U dziewięćset siedemdziesiąt siedem podobno transportowały prototypy Vril, naukowców i elitarny personel na południe, omijając blokady aliantów, aby dotrzeć do Antarktydy. Powojenne obserwacje U F O, począwszy od sprawy Kennetha Arnolda z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, Roswell i eskalujące na całym świecie, często opisują statki w kształcie spodków pasujące do projektów Haunebu, co sugeruje, że technologie te przetrwały w formie operacyjnej, prawdopodobnie udoskonalone w izolacji.
Post-war U F O sightings, starting with the nineteen forty-seven Kenneth Arnold case, Roswell, and escalating globally, often described saucer-shaped craft matching Haunebu designs, suggesting these technologies persisted in operational form, possibly refined in isolation.
Wykonalność technologii Vril jest poparta współczesnymi analogami.
The Vril tech's feasibility is bolstered by modern parallels.
Dzisiejsze eksperymentalne drony i elektromagnetyczne systemy napędowe, takie jak E M Drive NASA, wskazują na ukrywane przełomowe odkrycia, które mogły mieć swoje źródło w ezoterycznych badaniach Niemców, które rząd U S A pod wpływem wielkich koncernów naftowych stara się ukrywać, jak stwierdził przedstawiciel Tim Burchett w niedawnym wywiadzie udzielonym Tuckerowi Carlsonowi.
Today's experimental drones and electromagnetic propulsion systems, such as NASA's E M Drive, hint at suppressed breakthroughs that could have originated from the esoteric research of the Germans, which the U S government, influenced by big oil, tries to keep suppressed, as stated by Representative Tim Burchett when recently interviewed by Tucker Carlson.
So many people, as you just said, have had the experience of seeing them in person.
Tak wiele osób, jak właśnie powiedziałeś, miało okazję zobaczyć je na własne oczy. Dlaczego mieliby być zainteresowani krzywdzeniem tych ludzi, nazywaniem ich szaleńcami, grożeniem im i tym podobne?
Why would they have an interest in hurting those people, calling them crazy, Right.
Opowiedz nam o swoich doświadczeniach związanych z dążeniem do większej jawności.
threatening them, um, et cetera? So tell us about your experience as you've pushed for more disclosure.
Jakie reakcje spotkały cię? Myślę, że
What kind of reaction have you
Right.
arogancję ze strony rządu
received?
I think the arrogance from the federal government, uh, there's a control thing that you see in every aspect of government.
federalnego. W każdym aspekcie rządzenia widać dążenie do kontroli. Wszyscy sprawujący władzę chcą utrzymać cię z dala od swojego małego kręgu władzy.
Everybody in power wants to keep you out of their little circle of power.
Myślę też, że chodzi o kwestie finansowe. Wyobraź sobie, że mieliby coś, co ogrzewałoby domy latem i zimą, a latem je chłodziło.
And I think the monetary concern is there.
I to bez żadnych kosztów. To znaczy to coś, co moglibyśmy zrobić, co doprowadziłoby wszystkich do bankructwa.
I, if, if, could you imagine if they had something that would
Wojenni alfonsi z Pentagonu musieliby zamknąć interes.
Nie musielibyśmy prowadzić wojen na całym świecie, które, jeśli się nad tym zastanowić, dotyczą ropy naftowej.
could heat homes in the summer and the in the winter and cool them in the summer and had zero cost.
Zawsze chodzi o ropę naftową. Mamy więc czynnik chciwości, czynnik władzy, a do tego jeszcze arogancję.
I mean, it is something that we could, it, it would put everybody out of business. The war pimps at the Pentagon would have to go out of business. They wouldn't, we wouldn't have to be in wars all over the world, which are, if you get down to it, it's, it's about oil. It's always about oil. And, um, and so you've got the greed factor, you got the power factor, and then you got just the arrogance. The Bible talks about professing themselves to be wise and become fools.
W Biblii jest mowa o kobietach, które twierdzą, że są mądre, ale w rzeczywistości są głupie.
And there's nobody in Washington that doesn't think they're wise.
Zgadza się, w Waszyngtonie nie ma nikogo, kto nie uważałby się za mądrego.
I wonder, though, I mean, for sure. So you think there, um, this is an effort to hide the existence of superior technology because it's a threat to existing industry?
Zastanawiam się jednak, czy to na pewno tak jest. Uważasz więc, że to próba ukrycia istnienia zaawansowanej technologii, ponieważ stanowi ona zagrożenie dla istniejącego przemysłu?
I think that's part of it.
Myślę, że to część prawdy.
The linchpin event tying these threads is Operation High Jump.
Kluczowym wydarzeniem łączącym te wątki jest operacja High Jump.
In nineteen forty-six and forty-seven, a massive Allied naval armada consisting of forty-seven hundred armed personnel, an aircraft carrier, thirteen ships and thirty-three planes under Rear Admiral Richard E.
W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym i czterdziestym siódmym ogromna flota morska aliantów składająca się z czterech tysięcy siedmiuset uzbrojonych żołnierzy, lotniskowca, trzynastu statków i trzydziestu trzech samolotów pod dowództwem kontradmirała Richarda E. Byrda dosłownie najechała Antarktydę, znacznie przekraczając zakres jakiejkolwiek wcześniejszej misji polarnej i oficjalnie przedstawiono jako badania pogodowe.
Byrd literally invaded Antarctica, far exceeding any prior polar mission, and officially framed as weather research.
Jednak nagłe zakończenie wyprawy po zaledwie ośmiu tygodniach w związku z niewyjaśnionymi stratami, w tym niszczycielem i wieloma, wieloma samolotami, podsyca doniesienia o starciach zbrojnych.
Yet, the expedition's abrupt termination after just eight weeks amid unexplained losses, including a destroyer and multiple aircraft, fuels reports of combat encounters.
W wywiadzie udzielonym chilijskiej gazecie w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku Byrd ostrzegł przed samolotami wroga z regionów polarnych.
Bring the battery! They're coming up from the water. Open fire! All batteries, track the target. Trace them. Incoming! Open fire! Open fire! Fire control! All batteries engaged! Keep them off the deck! Target bearing one six zero, fire! Hold her steady! Keep those guns hot! They're lifting the freighter. Brace for impact. Helm, hard to port. Get us clear.
In a nineteen forty-seven interview for a Chilean newspaper, Byrd cautioned of enemy aircraft from polar regions capable of multiple flights at incredible speeds, outpacing conventional defenses, a veiled reference to Vril-derived U F Os.
W wywiadzie udzielonym chilijskiej gazecie w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku Byrd ostrzegł przed samolotami wroga z regionów polarnych zdolnymi do lotów z niesamowitą prędkością przewyższającą konwencjonalne systemy obronne, co było zawoalowaną wzmianką o U F O pochodzących z Vril. Ostatnie dyskusje potwierdzają tę tezę, postulując, że operacja High Jump była nieudanym nalotem na bazę dwieście jedenaście, gdzie nazistowcy zwolennicy Vril, prawdopodobnie sprzymierzeni z podziemnymi sojusznikami, odparli najeźdźców, wykorzystując zaawansowaną technologię antygrawitacyjną i broń ze swojej bazy pod lodem.
Recent discussions echo this, postulating High Jump as a botched raid on Base two eleven, where Nazi Vril holdouts, possibly allied with subterranean allies, repelled invaders using advanced anti-gravitic tech and weapons from their base below the ice. The operation's classified reports, only partially declassified, note unidentified aerial phenomena and seismic anomalies consistent with subterranean defenses.
W tajnych raportach z operacji, które zostały tylko częściowo odtajnione, odnotowano niezidentyfikowane zjawiska powietrzne i anomalie sejsmiczne zgodne z podziemnymi systemami obronnymi. Narracja ta zyskuje na wiarygodności dzięki powiązanym historycznym punktom.
This narrative gains plausibility from interconnected historical dots.
Nazistowskie stowarzyszenia okultystyczne, takie jak Thule i Vril, wywarły wpływ na wysokich rangą osobistości, takie jak Ahnenerbe, czyli naukowców zajmujących się badaniem starożytnych artefaktów aryjskich i archeologią, którzy finansowali wyprawy w poszukiwaniu aryjskich korzeni, które były jednocześnie poszukiwaniami technologii mającymi na celu odzyskanie starożytnej, zaawansowanej, zaginionej technologii.
Nazi occult societies like Thule and Vril influenced high-level figures such as the Ahnenerbe, which were scientists involved with researching ancient Aryan artifacts and archaeology that funded expeditions for Aryan origins that doubled as tech hunts in an effort to recover ancient, advanced lost technology. World War Two U-boat logs confirm anomalous southern voyages, while Antarctica's no-fly zone and restricted sectors enforced by the nineteen fifty-nine Antarctic Treaty obscure potential sites from public scrutiny.
Dzienniki okrętów podwodnych z drugiej wojny światowej potwierdzają anomalne podróże na południe, a strefy zakazu lotów i sektory o ograniczonym dostępie na Antarktydzie, wprowadzone na mocy Traktatu Antarktycznego z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, utrudniają publiczną kontrolę potencjalnych lokalizacji. Jeśli operacja High Jump ujawniła te tajemnice, to późniejsze tuszowanie faktów, podobne do tego, które miało miejsce w przypadku Roswell, wyjaśnia wzrost liczby doniesień o U F O, ponieważ uciekające statki badawcze przelatują nad niebem.
If High Jump exposed these secrets, the ensuing cover-up mirroring Roswell's timeline explains the surge in U F O reports as escaped craft probed the skies.
W istocie, połączenie zweryfikowanych wypraw, ukrytych poszukiwań technologii i nietypowych wyników działań wojskowych tworzy spójny obraz.
In essence, piecing together verified expeditions, suppressed tech pursuits, and anomalous military outcomes paints a coherent picture. A breakaway Nazi enclave, empowered by Vril innovations, endures in Antarctica's depths, its existence shielded by the very isolation that enabled its birth.
Odłamowa enklawa nazistowska, wzmocniona innowacjami Vril, przetrwała w głębi Antarktydy, a jej istnienie chroni izolacja, która umożliwiła jej powstanie.
My name is Robert Sepehr. I'm an anthropologist. My published work is available on Amazon and through all other major book outlets. If you'd like to support my work, you can do that through patreon dot com. There should be a link in the description. You can also click on the thanks tab below the video to leave a donation as part of a comment, or if you'd like to ask a question, and I will try my best to reply in a timely manner. I also appreciate any constructive feedback I get, suggestions on a future video topic, or if you just like to share your thoughts with the community. Please remember to subscribe, hit the notification bell, and check back often. Stay safe, and I hope to see you again soon.